Witajcie w kolejnym filmie na Gwiazdologii. Dzisiaj omawiam ustawienie Merkurego w znaku Lwa i zanim jeszcze przejdziemy do szczegółowego opisu, chciałabym tutaj Was zachęcić, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, do obejrzenia, do nadrobienia materiału z wprowadzenia do planet, szczególnie tych planet wewnętrznych, które teraz będę omawiać podczas tego cyklu. Tutaj już omawialiśmy planetę Wenus poprzez znaki, planetę Mars poprzez znaki i teraz bardziej szczegółowo planetę Merkury, czyli wszystkie te planety wewnętrzne. W tych filmach wprowadzających do planet, właśnie gdzie omawiałam te wszystkie planety wewnętrzne i zewnętrzne, tam macie dwie części. Tam wchodziłam w dokładniejsze znaczenie każdej planety, opisywałam właśnie funkcję, jaką pełni ona, co reprezentuje w waszym osobistym kosmogramie, w waszym horoskopie urodzeniowym, za co odpowiada, co przedstawia, ponieważ wszystkie te planety wewnętrzne, czyli tutaj Gwiazda Słońce, Księżyc, Merkury, Mars i Wenus, składają się na całościowy obraz Was, na całą Waszą osobę. I również odzwierciedlenie tej planety w znaku dla każdej osoby będzie inne, biorąc pod uwagę aspekty. Jednak tutaj na razie skupiamy się tylko na znaczeniu planety w danym znaku. I to nie będzie, jak już wiecie, nie będzie zawsze tylko ten wasz znak słoneczny, tak? Tylko wszystkie te planety mają wpływ na to, jaką jesteście osobą w środku, jak, jacy naprawdę jesteście w środku. Czyli jeśli jesteście zodiakalnym lwem czy zodiakalnymi bliźniętami, nie będziecie nigdy w stu procentach tym znakiem. Zawsze będziecie mieli naleciałości tych innych znaków, tych innych planet w waszym kosmogramie i aspektów, czyli zależności pomiędzy nimi, czyli czy się wzmacniają, czy są tam jakieś koniunkcje, jakieś połączenia, czy jakieś blokady. Ale tutaj, tak jak mówię, na razie skupiamy się na znaczeniu planety w znakach. Także jeśli nie oglądaliście tych poprzednich filmów, które uważam są ważne, tam są szczegółowe informacje dotyczące właśnie planety Merkury między innymi, to zachęcam do nadrobienia. I tak pokrótce dla przypomnienia, jeśli nie oglądaliście tych filmów, Merkury to planeta waszej komunikacji. To, w jaki sposób się wypowiadacie, zarówno werbalnie, jak i w piśmie, czyli w jaki sposób przelewacie to, co wasza głowa myśli, co w waszym intelekcie na papier. Czy jest to bardziej pisanie takie kwieciste, barwne, czy szukacie wyrafinowanych, kolorowych słów, czy bardziej skupiacie się na zimnych faktach do punktu, do celu, kropka, skończone. Tak samo w waszej wypowiedzi. Czy jesteście osobami na przykład bezpośrednimi, które potrafią podejść, zagadać, nie mają problemu w tym wypowiedzeniu się, są takie proste za ciosem jak na przykład Merkury w Baranie. Czy jesteście osobami właśnie z Merkurem w Lwie, ym, czyli bardziej takie barwne, kwieciste, tacy performerzy w wypowiedzi.
Czy osoby bardziej wyczuwające rozmówcę energetycznie, podchodzące na zasadzie czucia, intuicji, poprzez ten intelekt, ale tutaj ten na przykład Merkury w znaku raka czy ryb będzie tak podchodził do rozmówcy, że będzie wyczuwał tą energię rozmowy i dopasowywał swoją energię do tego. Także tutaj bardzo ważne jest poznanie tego swojego ustawienia, również ustawień Waszych dzieci, ponieważ znając pozycję Merkurego Waszego dziecka, możecie mu pomagać w nauce, możecie mu w tej nauce asystować, wspierać to dziecko w tej nauce, ponieważ inaczej będzie uczyć się dziecko z Merkurem w znaku barana, inaczej będzie uczyć się dziecko z Merkurem w znaku wagi, a inaczej dziecko z Merkurem w znaku wodnika. Także tutaj znając te ustawienia możecie mm, zrozumieć procesy myśleniowe waszych dzieci, to co dzieje się w ich głowach, kiedy podchodzą do nauki, kiedy przyswajają te informacje, w jaki sposób to robią i jak też ułatwić im to, jak szybciej na przykład ta nauka wejdzie im do tej głowy, bo czasami ten system szkolnictwa podchodzi właśnie tak całościowo, że wszyscy siedzimy w ławkach, uczymy się, no a nie zawsze tak jest. Większość dzieci lubi jednak spożytkować tą swoją energię, być w ruchu, a jeszcze dodatkowo, jeśli mają na przykład Merkurego w znaku lwa czy Merkurego w znaku barana, to tutaj będzie jeszcze większa energia i jeszcze większa potrzeba aktywności i kreatywności w tej nauce. Merkury oprócz tego, że jest tą planetą pokazującą wasz intelekt, wasz sposób komunikowania się, przekazu wiedzy, przekazu informacji, pisania, wchodzenia w te kontakty, nauki, pokazuje też y, rzeczy związane z waszą fizycznością i y, rzeczy związane z waszą y, mową, ale w sensie właśnie na przykład logopedycznym. Merkury, jak pamiętacie, jest patronem Panny, ale również bliźniąt. I bliźnięta tutaj, szczególnie zwróćmy uwagę, to jest dualność ciała, tak? Dualność ciała, czyli tutaj Merkury, pozycja Merkurego, w zależności w jakich jest aspektach, czy ma tam jakieś blokady, czy ma tam jakieś niekorzystne aspekty, może pokazywać takie rzeczy jak problemy z płucami, problemy z opłucnymi, problemy z dualnością ciała, czyli tu będą kończyny, czyli ręce, dłonie, jakieś problemy wrodzone również, blokady, problemy w pisaniu, problemy właśnie z wyrażeniem tego, z tym, z motoryką. Też problemy natury logopedycznej, czyli na przykład dysleksję, problemy z jąkaniem się, problemy z dzie- dziecka na przykład, które długo, przez długi czas nie mówi, nie rozwija się ta mowa, później na przykład musi nauczyć się innych form komunikacji lub nie mówi przez na przykład pięć lat, a nagle ta mowa się rozwija bardzo szybko, w wielkim przyspieszeniu, także ta pozycja Merkurego będzie to tu pokazywać. Również Rzeczy związane z Waszym układem nerwowym, ponieważ bliźnięta to też układ nerwowy, czyli mm, rzeczy typu A D H D, jakieś nadpobudliwości, problemy właśnie mm, z tym systemem nerwowym, ze skupieniem się, mm, tego typu zaburzenia, to też Merkury będzie pokazywał, mm, szczególnie aspekty, czyli na przykład jeśli macie jakieś niekorzystne aspekty z Saturnem, jakieś blokady tam, będzie pokazywać to właśnie Merkury, czy jakieś opozycje. Tutaj te aspekty są bardzo, bardzo ważne, także chcę Wam tutaj naświetlić tylko, że Merkury również będzie to przedstawiał w Waszym kosmogramie. Teraz skupimy się na Merkurym tylko w danym znaku, także jeśli Wam się coś tutaj nie zgadza, jeśli w pełni nie jesteście tym Merkurym w lwie właśnie, jeśli nie macie wszystkich tych cech, o których będę tutaj mówić, to może być dlatego, że albo macie jakieś niekorzystne aspekty w stosunku do tego Merkurego, lub macie dużo żywiołu na przykład ziemi lub wody. Ponieważ na przykład znam osobę, która jest zodiakalnym rakiem, ma dużo tej energii raka w sobie i ma Merkurego w znaku lwa. I ta osoba już nie będzie takim performerem wypowiedzi, już nie będzie taką osobą w centrum uwagi, taką lubiącą przykuwać wypowiedzią um, właśnie widownię czy uwagę. Będzie bardziej stonowana, spokojna, ale te cechy będą przejawiać się w jej myśleniu, w jej podejściu na przykład do rozwiązywania problemów, w jej też tym, że jak już się wypowiada, umie przyciągnąć tę uwagę. Nie zabiega może o nią tak, ponieważ jest ten żywioł wody, czy jest żywioł ziemi, to są takie spokojniejsze żywioły, a lew to żywioł ogień, ale zawsze gdzieś te cechy będą się przeplatać. Także jeśli coś Wam się tutaj nie będzie zgadzać, zwróćcie na to uwagę, że Merkury, jedna osoba z Merkurym w znaku lwa nie będzie taka sama jak druga osoba z Merkurym w znaku lwa. I przechodzimy do Merkurego w znaku lwa. Tutaj jak zawsze musicie sobie spojrzeć na znak, czyli lwa, i na jego patrona, którym jest Słońce. I przełożyć tą energię na tą planetę mówienia, myślenia, intelektu, uczenia się, czyli na Merkurego. Jak spojrzycie na lwa, on lubi być w centrum uwagi, tak jak Słońce. Słońce jest centrum naszego układu planetarnego. Po prostu jest w centrum, daje życie, daje energię. Tak samo lew. Lew jest takim znakiem zodiaku, który ma w sobie dużo tej energii słonecznej. Umie tą energią też zarażać innych, umie dawać to życie, tak? I mm, mimo to, że często nie zdaje sobie sprawy, ma taką tendencję do tego, że bardzo lubi być w centrum uwagi, bardzo lubi ten poklask, lubi komplementy, lubi skupiać tą uwagę. Lubi po prostu błyszczeć, jak to słońce. I to przekłada się tutaj na to, jak one myślą, jak one komunikują się ze światem. Są to bardzo często osoby, które mają bardzo piękny głos. Zarówno w mowie, jak i w śpiewie. To ustawienie ma na przykład Jennifer Lopez, Barack Obama lub Michael Jackson miał to ustawienie. Osoby, które swoim głosem umieją wciągnąć rozmówcę, umieją przyciągnąć tą uwagę.
Jak coś mówią, w ich głosie jest wyczuwalny taki autorytet, jest dużo tego ciepła, właśnie jak weźmiecie lwa, lew jest takim ciepłym, hojnym, życzliwym znakiem zodiaku, ale jest również ta siła, jest ten autorytet, czyli w ich głosie jest wyczuwalna ta siła, ta ekspresja. Często są to osoby, które mówią w bardzo barwny sposób, taki kwiecisty, umieją ubarwić tą swoją historię, są bardzo dobre w opowiadaniu właśnie historyjek, bajek. One umieją tą swoją mową, też gestykulacją, ponieważ Merkury to jest również wasza gestykulacja, ta cała wasza aura wypowiedzi. Oczywiście może się tutaj to mieszać z tą waszą ogólną energią waszego znaku zodiaku, ale generalnie jest tak, że te osoby z Merkurym w znaku Lwa umieją stworzyć tą całą historię. One wam namalują oczami wyobraźni um, cały ten świat, na przykład bajkę, tak? Czy jakąś historię, którą opowiadają z życia, że wy wszystko ze szczegółami umiecie sobie wyobrazić. One was przeniosą do tego swojego świata. Często są to bardzo tacy dobrzy aktorzy, tak? Nie mówię tylko tacy aktorzy, często osoby z tym Merkurym w znaku Lwa są rzeczywiście aktorami, ale w życiu, w kontaktach one umieją skupić na sobie tą uwagę i zrobić takie przedstawienie. To jak mówią, jak coś opowiadają, często robią to w taki teatralny sposób, czasami dramatyczny, na przykład dramatycznie zawieszą głos, jeśli opowiadają coś na przykład takiego przerażającego, czy coś, co chcą, one umieją po prostu swoją wypowiedzią wywrzeć na Was wrażenie. O czymkolwiek nie opowiadają, dodać do tego tą swoją kreatywność i te emocje, tą ekspresję. Ponieważ lew, tak jak mówię, to słońce, to zabawa, to kreatywność, więc tutaj przekłada się to na ten ich styl wypowiedzi. Jeśli spojrzycie na Jennifer Lopez na przykład, czy na Baracka Obamę, jak oni mówią, oni to mówią w bardzo taki ciepły sposób, mają piękne głosy, ciepły sposób, taki mm, przykuwający uwagę, taka aura jest wokół nich. Te, te osoby z Merkurem w znaku Lwa mają taką aurę wokół siebie, takiego ciepła i takiego blasku, właśnie jak to słońce, że ludzie chcą ich słuchać, ludzie lubią ich słuchać i też wzbudzają całą swoją osobą i tą aurą mówienia, tą gestykulacją, tym właśnie pięknym głosem, tym głosem wzbudzającym szacunek, wzbudzają taki autorytet, taki... Takie coś, że właśnie jak mówią, ludzie chcą być przy nich, chcą ich wysłuchać i tak chłoną wszystkie te ich słowa. Osoby z Merkurem w znaku Lwa są osobami bardzo bezpośrednimi i takimi otwartymi w komunikacji. Tutaj jest takie przeciwieństwo osoby z Merkurem w znaku Raka, ponieważ osoba, która ma Merkurego w znaku Raka, jest to osoba, która w rozmowie wyczuwa tego rozmówcę energetycznie, ale bardziej stawia rozmówcę ponad sobą, czyli Daje się wypowiedzieć tej drugiej osobie najpierw i później dopasowuje swoją wypowiedź, energetykę do tej osoby. To jest taki taniec energetyczny w tej rozmowie. Natomiast Merkury w znaku Lwa, ta osoba będzie najpierw y, lubiła wypowiedzieć swoje zdanie, lubiła właśnie siebie wyrazić, tą ekspresję swoją pokazać i dopiero później wysłuchać drugą osobę. Nie zawsze tak jest, oczywiście jeśli, tak jak mówię, macie dużo żywiołu wody lub dużo żywiołu ziemi, gdzie żywioł wody to jest ta właśnie intuicja, będziecie bardziej takim intuicyjnym rozmówcą. Dużo żywiołu ziemi, będziecie osobami takimi statecznymi, które będą właśnie tak rozsądkowo podchodzić do tej rozmowy, bardziej tak stabilnie, więc tutaj będzie ta ziemia wyczuwalna, że ta rozmowa będzie na zasadzie ja mówię, ty mówisz i się wymieniamy poglądami. Lew zazwyczaj lubi wypowiedzieć się pierwszy, lubi być ten żywioł ognia zaznaczony. Także jeśli macie tutaj dużo żywiołu ognia w swoich ustawieniach w horoskopie urodzeniowym, będziecie właśnie przedstawiać się bardziej z tą energią. Że będziecie lubić być w tym centrum uwagi, lubić się wypowiedzieć, lubić skupić tą uwagę, ale oczywiście nie jesteście osobami, które tylko mówią i nie słuchają. Umiecie też słuchać, umiecie też doradzić. Jest to bardzo dobre ustawienie, ponieważ jest to ustawienie bardzo pewne siebie, bardzo takie wierzące w swoje możliwości, tak? Lew wierzy w siebie, wierzy w swoje możliwości, wierzy w swoją siłę i też umie dać tą życiową energię innym, umie zarazić tą energią do życia, do działania, tym apetytem na wiedzę na przykład, na to, że się da. On umie zarazić innych ludzi, umie to przekazać. Jak przy każdym ustawieniu wspominam zawsze o tej stronie jasnej i ciemnej, tak? Ja lubię to nazywać stroną rozwiniętą i stroną nierozwiniętą, czyli rozwinięta to jest wtedy, kiedy człowiek patrzy na swój charakter, temperament, swoje wady, zalety i pracuje nad sobą, rozwija się. Natomiast nierozwinięta strona oczywiście będzie się wiązać tutaj z takim zamknięciem i niepatrzeniem na swoje zachowania, swoje jakby odruchy. Także tutaj lew należy do żywiołu ognia. I wszystkie znaki z tego żywiołu, czyli właśnie lew, baran i strzelec, mają tendencję pójścia w taką stronę dogmatyzmu i tego, że patrzą na świat poprzez swój pryzmat. Czyli patrzą na świat poprzez swoje idee, swoje zdanie, swoje poglądy, mogą być dość władcze, dość narzucające i bardzo często mogą tracić ten obiektywizm w myśleniu. Może to iść w stronę takiego bardzo zamknięcia, subiektywnego spojrzenia na wszystko i nie brania pod uwagę poglądów i zdania innych ludzi. Będą wtedy bardzo patrzeć na świat poprzez swój pryzmat, poprzez swoje wierzenia, poprzez swoje przekonania i będą zamknięci na to, co mówią inni. Będzie to szło w, taki, w takim kierunku ego troszeczkę, ponieważ lew jest połączony również z tą stroną ego, tak samo jak baran. Tutaj jest to ego, jestem ja, moje spełnienie, moja kreatywność i w tej negatywnym, w tym negatywnym znaczeniu będzie się to wyrażać właśnie poprzez ja a nie inni, tak? Ja jestem ważny, nie inni. Oczywiście mówię to tutaj przy rozwinięciu tych negatywnych cech, tak? Tej negatywnej strony. Lew to też znak stały, czyli znak stały, mam swoje zdanie, swoje poglądy, swoje wierzenia i nie zmieniam, trzymam się tego, obstaję przy swoim. Lew nie zmienia się pod kogoś, lew nie będzie się dopasowywał, nie będzie zmieniał swojego zdania, tego, w jaki sposób myśli, w jaki sposób robi, ponieważ on wierzy w siebie i wierzy, że to, co robi, jest dobre i zgodne z nim. On, jeśli coś zmieni, zmieni to, jak będzie chciał sam w środku. Co jest dobre, ponieważ ma swoje przekonania, jest pewny tego, co robi, robi to w zgodzie ze sobą, nie jest jakby pod wpływem opinii innych, ale trzeba tutaj uważać z tym właśnie, żeby nie zamykać się za bardzo na świat, nie zamykać się za bardzo właśnie na takie obiektywne spojrzenie na sytuację, na dany problem, na jakieś sytuacje na przykład kryzysowe. Ponieważ biorąc pod uwagę zdanie, opinie innych i rozważając je oczywiście poprzez pryzmat swoich wartości, swoich wierzeń, jesteśmy wzbogacani, tak? Jesteśmy wzbogacani różnymi punktami widzenia. Także tutaj zwróćcie uwagę, jeśli macie tego Merkurego w lwie, żeby nie zamykać się tak bardzo w tym swoim kreatywnym myśleniu i nie wierzyć tylko w to swoje myślenie, ale też otworzyć się troszeczkę na ten świat. I nawiązując właśnie do tej waszej kreatywności, jeśli macie Merkurego w znaku lwa, wy bardzo kreatywnie będziecie podchodzić do na przykład rozwiązywania problemów lub podejmowania decyzji w życiu. Wy jak macie jakiś problem, nie załamujecie się, nie będziecie się martwić, zadręczać, tylko tak jak ten żywioł ognia, będziecie działać, tak? Tylko lew działa troszeczkę inaczej niż baran. Baran działa, idzie za ciosem, to co w danym momencie wydaje mu się słuszne, on to robi. Natomiast lew, on przemyśli, on zdecyduje, przetworzy to przez ten swój system wartości i podejmie wtedy kroki, podejmie decyzję, podejdzie do rozwiązania problemu. I tutaj też jest takie bardzo kreatywne myślenie w tym, że on nie będzie w taki chłodny, logiczny sposób tylko podchodził do rozwiązania problemu, jak na przykład Merkury w znaku Panny, tylko będzie stawiał na tą swoją kreatywność. Mam problem, zobaczmy, jak można to ym, rozwiązać, że nie zawsze jest tylko jedna droga. On będzie patrzył tak bardziej całościowo, szerzej na to, że jest problem i co jeśli zrobimy to w ten sposób, a jak się nie uda, okej, zrobimy to inaczej. I on zawsze mm, wierzy w siebie, nie boi się podjąć tych nowych kroków, nie boi się podjąć tych nowych dróg, oczywiście jeśli to jest zgodne z nim samym, tych innych sposobów rozwiązywania problemów. Tak samo jeśli mają do podjęcia decyzję, jak mają opcję A i opcję B, one rozważą wszystkie za ich przeciw, ale będą wierzyć w tą swoją decyzję. Nie tak jak na przykład Merkury w znaku wagi, że będzie ważył i się zastanawiał i jeszcze jak już podejmie nawet tą decyzję, on będzie się zadręczał, czy to była na pewno dobra decyzja. Lew postanowi z taką pewnością siebie, wiarą w siebie, okej, To jest dobra decyzja, stawiam na to, nawet jak tutaj po, po drugiej stronie mam jakieś też argumenty przekonujące mnie, ale zdecydowałem, idę za tym. Nie wyjdzie, będę myślał dalej, tak? Także jest to bardzo takie odważne, pełne wiary w siebie działanie, takie bardzo kreatywne i pełne tej energii słonecznej, tej witalności i tej pewności, takiej pewności, że wyjdzie. Tylko że to jest troszeczkę inna pewność niż przy Merkurym w znaku Strzelca, ponieważ Merkury w znaku Strzelca, on zawsze patrzy na szklankę do połowy pełną, czyli będzie dobrze, ułoży się, jakoś wyjdzie. Natomiast lew bardzo wierzy tutaj w swoje siły, w swoje umiejętności. I nawet jak nie wyjdzie, on wie, że ma w sobie siłę, żeby próbować dalej. Również w nauce są to osoby, które uczą się lepiej poprzez kreatywność, czyli na przykład malowanie, rysowanie, jakieś zajęcia teatralne, odgrywanie scenek, kontakt, tak, z tą widownią, czyli jeśli macie na przykład dziecko, które ma Merkurego w znaku lwa, zwróćcie uwagę, żeby w tej nauce było dużo tej kreatywności, czy jakieś zajęcia plastyczne, lepienie z plasteliny, właśnie rysowanie, rozłożenie kartek na całym pokoju, na podłodze i niech sobie robi w ten sposób tą matematykę. Jeżeli na przykład jest to przedmiot, który sprawia tej osobie, temu dziecku problem, można to rozwiązać poprzez taki kreatywny sposób. Ponieważ lew to zabawa, ma być kolorowo, ma być z energią, ma się dziać, ma być też ten impuls, ponieważ jest to żywioł ognia, także tutaj jest ten impuls, jest ta zabawa, ta kreatywność. Nie może być nudy, stagnacji, takiego właśnie systemu tylko w książkach pisz, ucz się i na siłę musisz to wbić do głowy. Także jeśli macie Merkurego w znaku lwa lub wasze dziecko, to zwróćcie na to uwagę, że ta wiedza będzie Wam po prostu łatwiej przychodzić, jak będziecie sobie urozmaicać tą naukę właśnie taką kreatywnością, że nie tylko w taki jeden sposób, żeby tu były te bodźce, żeby tu były te zmiany, żeby tu było troszeczkę takie wyrażenie siebie. Ogólnie jest to bardzo dobre ustawienie. Merkury w znaku lwa ma dużo tej pewności siebie, tej kreacji, zabawy, energii, ekspresji. Jest to bardzo mm, kreatywny rozmówca w tym sensie, że on wyczuwa widownię, on wyczuwa drugą osobę, ale nie w takim sensie jak Merkury w znaku Raka, o którym wspomniałam, czyli na tym poziomie intuicyjnym, energetycznym. Oczywiście, jeśli macie dużo żywiołu wody, będziecie, ale Merkury w znaku lwa wyczuwa tego rozmówcę bardziej na takiej zasadzie, jak jego energia wypowiedzi, jak jego energia całej osoby jest odbierana. Czyli mm, dlatego są dobrymi aktorami, tak? Jeśli jest na przykład na tej scenie, czy rozmawia z kimś, on umie wyczuć rozmówcę, jak to, co mówi, wywiera wrażenie na drugiej osobie i umie tym Merkurym manipulować, umie dostosować swoją wypowiedź, żeby jeszcze bardziej podbić to wrażenie, czyli właśnie y, zawiesić głos, zrobić to takie bardziej teatralne, y, z-, użyć jakichś innych słów, żeby ta wypowiedź była jeszcze bardziej taka ekspresyjna i wywierająca jeszcze większe wrażenie. Dlatego są to bardzo dobrzy na przykład liderzy, dobrzy sprzedawcy. Oni umieją Was przekonać, oni umieją tak zabarwić tą wypowiedź, tak opowiedzieć na przykład o danym produkcie czy usłudze, że te osoby tak bardzo chcą i uwierzą i, i ten lew tak umie Wam to sprzedać, tą energią słoneczną. Także to już wszystko, jeśli chodzi o ustawienie Merkurego w znaku Lwa. Dajcie proszę znać, czy macie to ustawienie, czy widzicie w sobie tą ekspresję, czy widzicie w sobie tą energię, czy widzicie w sobie ten wpływ na innych ludzi, to, że macie taką siłę w sobie, że ludzie jednak lgną do Was, chcą Was, są zainteresowani tym, co macie do przekazania, czy wręcz przeciwnie, jeśli właśnie mm, tutaj zauważacie troszeczkę inne cechy, też będę ciekawa, mm, jak to wygląda u Was i czy jesteście świadomi, jakie macie aspekty, ponieważ bardzo ważne jest poznać tutaj te zależności pomiędzy innymi planetami. Yy, tak jak mówię, nie każdy Merkury w znaku Lwa będzie wyrażać się tak samo. Czyli jak będzie jakaś blokada, będzie jakieś niekorzystne działanie ze strony innej planety, będzie to tutaj przedstawione inaczej. I jeśli jesteście Merkurym w znaku Lwa i różni się tutaj to od tego opisu mojego, może być tak, że właśnie albo macie jakieś blokady lub jakieś wzmocnienia innej planety, dość mocne wpływy innej planety na to, także ważne jest tutaj znać aspekty w waszym kosmogramie, ponieważ to, jakie macie zależności pomiędzy planetami, będzie się przekładać na to, jak dana planeta wyraża się w danym znaku. Czyli osoba, która ma Merkurego w znaku Lwa i druga osoba, która ma Merkurego w znaku Lwa, ale na przykład w opozycji do Saturna, będzie wyrażać się, myśleć i podejmować na przykład decyzje w życiu w zupełnie inny sposób. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego filmu. Zachęcam, tak jak wspomniałam wcześniej, do nadrobienia filmu o planetach wewnętrznych, gdzie omawiałam bardziej szczegółowo tą planetę Merkury. I również zachęcam do obejrzenia sobie filmu na temat zodiakalnego lwa. Jeśli nie jesteście zodiakalnym lwem, to obejrzyjcie sobie również ten film na temat energii znaku lwa, ponieważ to da Wam takie szersze spojrzenie na to, jak ta energia działa, jak ta energia przekłada się na ten Wasz sposób myślenia, komunikowania się, wchodzenia w kontakty, wypowiadania się, podejmowania decyzji. Będziecie też mogli zrozumieć, dlaczego macie właśnie w tym myśleniu taką kreację, taką pewność siebie. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, za wszystkie komentarze, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!